Witam Was, moi drodzy, ponownie na kanale Po prostu Geek, z tej strony Kuba, a ja mam dzisiaj dla Was kolejny zestaw z Toy Story cztery. Tak jest, a zestaw nazywa się Przygoda Buzza i Bou na placu zabaw, więc zaczynajmy. Tak, moi kochani, oto mamy kolejny zestaw z Toy Story cztery. Prawdopodobnie na moim kanale to już ostatni zestaw, ale nigdy nie mów nigdy, bo nigdy nie wiadomo, co się stanie. W każdym razie mamy tutaj zestaw z trzema minifigurkami. Jest to zestaw oczywiście plus cztery, bo wszystkie zestawy Toy Story są plus cztery. Ale muszę Wam powiedzieć, że niczego im nie brakuje, choć klocki są większe, ale mają dużo ciekawych elementów oraz bardzo fajne minifigurki. I to jest duży plus dla tych zestawów, naprawdę duży plus. Co my tutaj dzisiaj mamy? Oczywiście, jak sama nazwa zestawu mówi, mamy plac zabaw. Mamy plac zabaw, czyli jak widzicie mamy karuzelę. Tutaj mamy karuzelę, mamy zjeżdżalnię, mamy jakiś domek, tutaj mamy jakieś drabinki do przechodzenia na drugą stronę. No i oczywiście mamy Buzza Astrala, e, mamy panią od owieczek, zapomniałem w tym momencie, jak ona się nazywa, e, dziewczynę Woody'ego, no i mamy Boo, Bo, Bo chyba tak to się czyta, Bo mamy. E, także główną bohaterkę, można powiedzieć, e, filmu, dziewczynkę, która jest właścicielką tych oto zabawek. Tak zestaw prezentuje się z przodu. Przejdźmy do tyłu, co my tu mamy. Mamy oczywiście pokazane najprostszą konstrukcję, jak się składa, co mamy w zestawie, wszystkie dodatkowe elementy, mamy figurki, e, jakiś samochodzik, do którego jeszcze wrócimy, no i oczywiście zestaw w całej krasie. A teraz, moi kochani, przyszedł czas na to, żeby otworzyć ten oto wspaniały zestaw. I jak zwykle gdzieś zapomniałem nożyka, gdzie jest, ale już otwieramy ten oto wspaniały zestaw. Siast. Raz, dwa. Przecięte. Wysypię tak, że słoneczko, znaczy nie zasłaniać lampy. Instrukcja. I oczywiście, wow, trzy worki. Mamy trzy worki, pudełko odłożymy na bok. Instrukcja. Jak instrukcja. Nie wnosi nam nic nowego oprócz tego, jak zbudować ten oto wspaniały zestaw. Nie ma pokazanych innych zestawów, proszę bardzo. Odkładamy na bok. No i tak, mamy woreczek z numerem jeden.
w którym mamy jedną minifigurkę. Jak sami widzicie, woreczek z numerem jeden, woreczek z numerem dwa, więcej niebieskich elementów, zadrukowana ściana, <laughs> też bardzo fajny pomysł. E, mamy tutaj drugą minifigurkę, no i oczywiście woreczek z numerem trzy, jak na zestaw w cenie stu złotych, tak mi się daje, to trzy woreczki całkiem spoko i całkiem mistrzowskie minifigurki. Do tego oczywiście mamy zjeżdżalnię i klocek osiem na osiem, tylko taki nieforemny trochę. osiem na osiem, nieforemny zjeżdżalnia, którą możemy przymocować rzeczywiście tutaj. No i co? Ja zabieram się w tym momencie za budowanie tego wspaniałego zestawu. Wam pozostaje poczekać całkiem dwie sekundy i zabieramy się za recenzję. Dobra, moi drodzy, i tak zestaw prezentuje się po zbudowaniu i uważam, że prezentuje się bardzo kolorowo i bardzo dużo mamy części i dużo ciekawych elementów i ładne figurki i w ogóle jest fajnie. Dobra, zacznijmy może od największej rzeczy, jaka jest, czyli placu zabaw w domku, zjeżdżalni, drabinek i tym podobnych. Resztę sobie usuniemy na bok tymczasowo. A to podsunę dla Was tutaj. Tak oto prezentuje się plac zabaw. Jak widzicie, mamy zjeżdżalnię, mamy tutaj jakieś krzaki, które mogą się poruszać. Tak naprawdę to jest chyba miejsce dla jakiegoś samochodu przejeżdżającego, ale to dowiemy się wszystkiego, co to za przygoda była w filmie oczywiście. Jaka to była przygoda, jaką przygodę przeżyli i co się tu działo. Jak widzicie, mamy tutaj trochę ruchomych elementów. Mamy tutaj podejście na górę, zbudowane z takich oto różnokolorowych klocków. Bardzo fajna sprawa, jak ścianka wspinaczkowa. Tutaj mamy okienko, które porusza się w dół oczywiście, też jest ruchome, wygląda jak jakiś batyskaf. Tak jest, bynajmniej jakieś e, okienko z łodzi podwodnej otwierane. Tutaj mamy drabinki, którędy możemy przejść do drugiej części placu zabaw, gdzie mamy kawałek domku. Mamy tutaj oczywiście płotek, taki sam płotek mamy tutaj z tyłu, ale zaraz do tego przejdziemy. No i oczywiście mamy zjeżdżalnię, po której mogą zjeżdżać nasi bohaterowie. Sprawdźmy, czy zjeżdżalnia działa. Działa! Czekajcie. I zjechała na dół. Tak jest, zjeżdżalnia działa, czyli jest wszystko sprawdzone. No i oczywiście u góry, nie wiem czy widzicie, jest czerwona flaga. Tak jest, czerwona flaga. Nie wiem, czy jest ostrz-, to ostrzegawcza flaga, czy po prostu taki mają kolor. Dobrze, przejdźmy do tyłu tego zestawiku.
E, tak jak mówiłem, mamy biały płotek znowu tutaj, no i oczywiście mamy tutaj środeczek, e, w którym mamy małą kuchenkę, pewnie zabawkową, mamy patelnię, a na patelni mamy co? Jajko sadzone, tak jest, mamy jajko sadzone, widzicie? Czekajcie, widzicie to jajko? Na pewno widzicie. Jajko sadzone, czyli głodni nie chodzą, to jest pewne. Yy, tutaj chyba w tym zestawie mamy dwa klocki z nadrukiem. Jeden to jest ten wielki niebieski klocek z oknem, e, nadrukowany. Bardzo mi się to jak zwykle podoba, że jest to nadrukowane. Bardzo ciekawa sprawa, dobrze, że takie rzeczy powstają. Ogólnie konstrukcja bardzo prosta, ale bardzo fajna, fajne klocki brązowe tutaj do wykorzystania, trochę zieleni. Bardzo, bardzo mi się to podoba. Przejdźmy dalej w takim razie, odstawmy to na bok. Zastanawiałem się, oglądając pudełko, co to jest i do czego to służy. Wiedziałem, że to jakiś samochód. Tak, to jest jakiś samochód gokart. I teraz wiem, co mi to przypomina. Przypomina mi to Skunksa. A wam? Wam też przypomina Skunksa. Tutaj widzimy nadruk oczka, e, biała grzyweczka, jak to Skunksy mają. Tutaj też idzie biały pasek. No i na ogonie też idzie duży ogon z białym paskiem. Oczywiście jest to jakiś samochodzik, zabawka z placu zabaw albo z jakiegoś innego parku rozrywki. Bardzo prosta konstrukcja, bardzo fajne felgi, podobają mi się czarne fele, idealnie pasujące do reszty samochodu, <laughs> bardzo prostego zresztą. I tak on się prezentuje. Bardzo prosta rzecz. E, Jeszcze jedna konstrukcja, która nam została, a mianowicie co? Karuzela, tak jest. Myślę, że taką karuzelę możemy znaleźć też we Friendsach i to w, myślę, że w identycznych kolorach. Karuzela działa, jak sami możecie zauważyć. Bardzo prosta konstrukcja, cztery barierki, okrągłe kółeczko zamontowane na bolcu plus kawałek trawki. No i oczywiście mamy taką piękną karuzelę, na której możemy wsadzić swoich bohaterów. No i dobra. O! Proszę bardzo, pomyliłem się, ale to wrócimy do tego. Dobra, zacznijmy od figurek. Bou, Bou, czyli pierwsza nasza tutaj bohaterka z tego zestawu, nowa chyba, o ile się nie mylę, bohaterka z Toy Story cztery. I jak się okazuje, jest to zabawka. Tak jest, jest to zabawka, ale zaraz do tego dojdziemy. Jak widzicie, mamy tutaj piękny nadruk w grochy e, na torsie, plus na spódniczce tak samo mamy nadruk w grochy. Pod spodem widzimy nóżki z, żółci, z żółtymi bucikami, skarpetki i jakieś pantalonki na plecach. Co mamy? Nadruk, guziczki też mamy. I co teraz się okazuje, że mamy też kółeczko ze sznurkiem, czyli jest to lalka, tak, jest to lalka, moi drodzy. Yy...
Widzicie? Tak to musi być. Bardzo fajne włoski z dwoma kucykami. Tutaj na środku mamy dziureczkę, do której możemy pewnie wsadzić jakąś kokardkę. No i mamy dwie buźki. Jedną taką chytrą, a drugą normalną, uśmiechniętą buzieczkę. Bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Bardzo fajna figurka. Wyląduje w następnej kolekcji. Co tam dalej? Buzz Astral, tak jest, Buzz Astral. Różni się trochę od e, zestawów e, z minifig-, znaczy od Buzza Astrala z minifigurek e, z pierwszej serii Disneya e, twarzą, bo tamten miał otwartą buzię, a poza tym mój Buzz Astral ma jakąś taką trochę za bardzo fioletową twarz. Ta farba za, na twarzy jego nie była do końca tak nałożona. Myślę, że jeszcze jedna warstwa jakby była nałożona, to by było lepiej, bo prześwituje fioletowa farba z główki tutaj i ta twarz się robi troszeczkę fioletowa. A poza tym ładne nadruki, jak zwykle, duża kamizelka, e, Buzza ze wszystkimi przyciskami oczywiście, tutaj z, z logiem Buzza Astrala. E, mamy skrzydła, mamy kawałek hełmu przezroczystego. Jak widzicie z tyłu możemy tutaj też coś przyczepić, na nóżkach mamy nadruki, bardzo, bardzo fajna figurka, naprawdę polecam. Jest to mój drugi Buzz Astral, fajnie w innym wykonaniu troszeczkę. Na pewno w mojej kolekcji będzie wyglądał dobrze. No i ostatnia figurka. Napiszcie w komentarzach, jak ona się nazywa, bo zapomniałem. Totalnie mi wyleciało z głowy, jak ona się nazywa. Jedna z ba z ładniejszych, no naprawdę ba, bardzo ładnych figurek, jak muszę przyznać. Jak widzicie, bardzo ładny nadruk z przodu, jakaś, jakaś taka kamizeleczka, bluzeczka, mm, przepaska przez środek, pasek. Bardzo ładny, delikatny nadruk. Na nóżkach też mam tutaj ładny, delikatny nadruk oraz buciki. Bardzo mi się podobają te włosy. Są no mistrzostwo świata, uważam, mega wyprofilowane, plus ta różowa kokardka. Naprawdę, naprawdę super peleryna, a z drugiej strony też mamy nadruk. Widzimy tutaj resztkę pasa tego, który jest z przodu. Bardzo ładny nadruk i oczywiście laska pasterska w niebieskim kolorze, pasująca do niej oczywiście laska pasterska. Szkoda, że nie dodali jeszcze e, owieczek z trzema głowami albo z, nawet z jedną głową. No i mamy dwie buzie, jedna w takim spokojnym uśmiechu, jedna w szerokim uśmiechu. Bardzo, bardzo, bardzo fajna. I tak oto prezentuje się, kochani moi, ten oto zestaw. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli Wam się podobało, to oczywiście zachęcam Was do zostawienia komentarzu, zostawienia lajka.
wypowiedzenia się na temat tego zestawu oraz innych zestawów oraz może co chcielibyście zobaczyć. Mam nadzieję, że już za niedługo jakieś Lego City wiadą albo nie, chociaż myślę, że tak. W każdym razie Mistrzostwo Świata. Zestaw prezentuje się naprawdę, naprawdę świetnie. I jak mówiłem, prawdopodobnie jest to ostatni zestaw. Największego zestawu nie będę robił, ale zrobi go za to Brodato Geek, także na pewno zapraszam na jego kanał. Pewnie i tak oglądacie jego kanał, także nie muszę was zapraszać, ale tam na pewno będzie. A ja się już z wami żegnam, za niedługo pewnie kolejne unboxingi, jakieś ciekawe filmy, mam nadzieję. Widzimy się, więc bądźcie grzeczni i niech geek będzie z wami. Do zobaczenia. Yo!